Siemano ludzie, ja jestem zły Maciek, to jest Cold Fusion. Gra stworzona prawdopodobnie w Unity trzy D. Okej, słyszałem, jak zwykle słyszałem, że jest straszna, bo jakby nie była straszna, to bym w nią nie grał, co nie?
We have lost contact with the Gemini.
Znaczy, grałem, ale okej.
Gemini, the new energy program. I didn't know it was so far along. That's right. Clean, efficient, single device, power the eastern seaboard the next two thousand years. We've got a research team working in secret. Last contact, they were close to done. Damn close. A week ago, satellite landed on Oak Den. We're counting on you to get your arms around this Gemini thing. You and you alone. Watch your ass. Places like that, well, not just the cold that kills you.
Aha, okej. Ok, okej. Okej, co my tu mamy? O, siemano. Ej, gdzie lecisz? Gdzie lecisz? Oj. Uuu. Mamy bazę. Mamy bazę i z tego co widzę, mamy bardzo fajny... No, P, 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 jak to się nazywa? Fuck! No, jak to się nazywa? Hmm. Śnieg. Teren. No, bardzo fajny teren, śnieg ogólnie. Świetnie. Okej, czyli widzę, z tego co widzę, mamy jakąś bazę. Raczej opuszczoną, no, <laughs> stwierdzam po... Wow, dzień dobry. Czy ktoś mnie powitał? Mamy komitet po... Oczywiście, że nie mamy komitetu powitalnego. Oczywiście. Nie. Nie. Otwórzcie mi te drzwi! No dobra. Ale tekstury są fajne. Tekstury mają wysoką rozdzielczość, co mi, co mi się podoba. Może nie wszystkie tekstury, ale... No. Więc... Uuu, to jakiś gościu leży. Uuu. Wow! No, gdzie mi tu? Co mnie tu straszy? No, co jest? Wpierdziel? No dobra. No to chyba nie jest, nie, nie, chyba nie jest dobrym pomysłem. Yy, żebym szedł tutaj. Keycard required, tak? Aha, nie mamy, nie mamy karty. Więc idziemy w drugą stronę. Tym lepiej, bo tutaj jest chociaż ja, trochę jasno, trochę jaśniej niż tam. Herbatka time! Okej, nic tak nie daje mocy jak mocna, zielona herbata. Okej. Mamy jakiś hall, jakąś, nie wiem, coś dziwnego, jakieś dziwne takie rzeczy. No ale okej, okej. Wow. To nie było moje. Ten telefon nie jest włączony wcale. O, mamy jakiegoś keycarda, tak? Aha, to nie to do... To, aha, to pewnie do... Nos mnie swędzi. To pewnie do tamtych drzwi. Hmm.
Wow, co? Wow, wow! Spokojnie, człowieku, nic się nie dzieje. O, mamy shifta, mamy sprinta, no to spoko. To nawet takie coś mi się podoba. <laughs> Okej. Okej. Wow. Muzyka się zmieniła, tak? No. Kurde, co jest z moim nosem? Swędzi mnie ciągle. Hmm. O, kur... O Jezus Maria! Co ty, człowieku, spokojnie. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, spokojnie. No dobra. Wow! Jezus Maria, co się, co jest? O, <laughs> tylko światło zgasło. O Boże. To jednak, jednak takie darmowe gierki też potrafią zadziwić. Niby, niby trzeba zapłacić za gry. O właśnie, czy mam iść tam, czy tu? Nie no, raczej tutaj. Niby trzeba płacić za gry, które straszą, które mają jakąś fabułę, tak jak Amnezja czy Penumbra. Ale jednak takie, to jest, bo to jest darmowa gra. Jednak taka gra... Ciemno tu. O, dzień dobry. Oj, ktoś miał tutaj niezłą, nieciekawą sytuację. Ale jednak takie darmowe gry też potrafią... O, karta, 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 karta. Jednak takie gry mogą też zadziwić. Znaczy zadziwić pozytywnie oczywiście. Kurde, świetnie wygląda ta gra. Tylko szkoda, że taki, że ekran taki... Taki, taki ściśnięty. No takie, taki, no wiecie, taki, taka kinówka. No ale gra jest nazwana jako Cinematic, czyli Cinematic View, takie, jako takie coś. Więc... Wow, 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 wow. Nie podoba mi się to. Tu mamy jakieś matematyczne wzory. O, to ja, <laughs> ja na to nawet nie będę patrzył. <laughs> Yy, dobra. Okej. Mamy keycarda. Press F to use key. No akurat tak... Wow! Już myślałem, że coś mnie goni. Ja pierdzielę. O Boże. Okej, mamy... O, Jezu! Uff. O, haha. Widzę, że mamy keycarda. Tam się wolę nie zbliżać. Tam się wolę nie zbliżać, bo ja, ja podziękuję, ja podziękuję. Ja się, ja się, ja się, ja, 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 ja podziękuję i tam się nie wolę nie zbliżać. Herbatka time! Okej. Herbata mi dodaje mocy. Już nie jest tak strasznie. <laughs> Już nie jest tak strasznie, już nic mnie nie wystraszy. O Boże!
Co to kurde było? Akurat troszkę byłem na to przygotowany, bo tak pomyślałem, zaraz coś wyskoczy. Ale kurde, co to było? Jakiś pająk? O Boże. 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 Dobra. Dobra, teraz idziemy tutaj. Ja, ja tam wolę się, ja tam wolę, ja tam wolę się nie zbliżać. Tam, gdzie ten kutas, gdzie ten... To, to, to jakieś gówno tam szło. Co ja mam na monitorze? Dobra. O nie, keycard potrzebny. O, mogłem się tego domyślić, że będziemy musieli tam wrócić. <laughs> To mi się nie za bardzo podoba. No ale dobra. Herbatka time, ale idę. Idę, idę. Zaraz, zgubiłem się. Aha, dobra, idziemy, idziemy tutaj. Zaraz, czy mi się zdaje, czy, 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 czy ciało stąd zniknęło? Hmm. O! A nie, to tutaj gościu leżał. Dziwnie teraz leży, jakiś taki pokłęcony. Wypięty. Ło, co? O Boże. Boże! Zeusie! Zeusie Nazaryjski. No dobra. Ej, my tu już byliśmy. Aha, tak, tu, tu były drzwi, tak pamiętam. Teraz tu były, pamiętam, tutaj były drzwi. Tutaj była karta, o tak, tu są drzwi, jest! Otwarte. Okej. Wow. Chyba coś podnieśliśmy z tego co widzę. Straszne, strasznie zepsute światło tutaj. Ktoś musi wymienić tą żarówkę, czy jak ktoś tam nazywa. Ten lightsaber cały. Okej. <laughs> Okay. Idziemy. Uff. Serce mi wali, serce mi wali. O kurde! To coś jest duże. That's what she said. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Nie chcę tam iść, ja wcale nie chcę tam iść. Ale chyba jesteśmy zmuszeni do tego. Czy on siedział w tym małym pomieszczeniu tutaj cały czas? Holy shit! Dobrze, że, dobrze, że tam nie poszedłem. Dobra, czyli mamy keycard, no to prawdopodobnie do tego tutaj mamy. Hmm. <gasps> O kurwa! <laughs> W co ja się wpakowałem? Nie podoba mi się to! <laughs> No dobra. <laughs> Kurde, nie mamy żadnej latarki. Kurde, strasznie mi... No dobra. Co my mamy? Jakieś kraty. Znowu jakiś burdel. Kto tu, tu bu kto to burdel zrobił? No! Nie podoba mi się!
Security breach in West Wing.
Dobra, idziemy tam.
Lockdown commencing.
Wow. Co to jest?
Boże, Jezus Maria, to... O Jezus Maria, Jezu, Boże, o kurwa, Jezus Maria! Boże, to coś mnie goni, kurwa! Ja się tam nie nie pierdolę! Boże, ta muzyka jest straszna! O Boże! Ja skaczę! <laughs> Ja skaczę! Ja, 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 Boże! Boże! Jezus Maria! O Boże! To coś mnie goni! To coś mnie goni! Nie! Nie! Goń się! Goń się! Goń się, a nie mnie! Goń się, a nie mnie! Goń się, a nie mnie! Goń się! Jakieś drzwi, kurwa, zamknięto! Ja pierdolę! Jakieś zamknięte drzwi, kurwa! Biegnę, biegnę, kurwa! Ja pierdolę! O kurwa! O, o, o.
It's bad. It's real bad, sir.
O ja pierdolę!
Nine missing and the body found of everyone who worked in the main lab.
Nie.
And Gemini? Every computer in the network has been wiped, sir.
Ja pierdolę!
Gemini's guts are all over the place. We'll find some of it and get Gemini back on track.
Zawał! Boże! <laughs> O ja pierdolę!
There's always someone.
O kurwa! Wow! Jakie to było zajebiste! Wiecie co? To jest gra, która stworzona jest na silniku Unity. I grałem w różne gry, które są stworzone na silniku Unity i to jest gra, która najlepiej, najbardziej mi się podoba względem i graficznym, i względem takim stylistycznym. Yy, nie, nie, może nie stylistycznym, kurde. Zajebista jest, kurwa mać! Ja pierdzielę. Widzę, że modele, jakieś share, share C G, C G modele, tak, tak. Ja pierdolę. O ja pierdolę. Normalnie szkoda, że taka krótka, ale jest po prostu zajebista. <laughs> No nie, nie wiem, co ja mam powiedzieć. Zajebiście mi się podoba. Jeśli mam grać w jakieś gry, to właśnie takiego typu. Mogą być darmówki, mogą być jakieś płatne, ale żeby były takie, żeby były jumpscary. Ja strasznie lubię jumpscary, chociaż na pewno na zawał umrę kiedyś, jak będę stary, umrę na zawał, grając w jakąś straszną grę. Tego jestem na pewno pewien, ale polecam wam tą grę, chociaż, tę grę, chociaż no przeszedłem ją, więc y, możecie się spodziewać tego co, tego, co było na filmiku, ale jednak, no, wiecie. Jednak, kurde, ja pierdzielę. Ha, w każdym razie, jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie, nie zrobiliście. Wysł-, możecie mi wi-, wysyłać w wiadomościach, yy, w wiadomościach prywatnych jakieś inne gry takiego typu, jeśli jeszcze w nie nie grałem. Możecie sobie poszukać na moim kanale, bo jeśli grałem, to nie przysyłajcie mi, <laughs> bo bez sensu. Subskrybujcie mój kanał, ja się z wami żegnam, na razie.